Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z moją rutyną, z moją całodniową rutyną podczas obecnej sytuacji, czyli w momencie, gdzie musimy siedzieć w domu, nie możemy wychodzić, nie możemy się z nikim spotykać, chodzić na imprezy, do kin, do teatrów, nie możemy po prostu nic robić, siedzimy w domu i pokażę Wam, co właśnie robię takiego typowego dnia. Oczywiście mój każdy dzień wygląda zupełnie inaczej. Czasami potrafię cały dzień przeleżeć w łóżku z nieumytymi włosami, bez makijażu, w piżamie cały dzień oglądać Netflixa, oczywiście trochę porobić tam lekcji, ale nic szczególnego, nie za dużo pożytecznych rzeczy. No a czasami mój dzień właśnie wygląda tak, jak właśnie to przedstawię Wam tutaj w tym filmie, czyli gdzie pomaluję się, ubiorę, trochę ogarnę, porobię trochę pożytecznych rzeczy, będę miała wideolekcję. No i co? Pierwsze co robię, to wstaję. Wstaję zazwyczaj o godzinie ósmej bądź dziewiątej. To nie jest tak, że mam nastawiony budzik i muszę wstać o tej godzinie. Ja wstaję sobie o której godzinie chcę, ale zazwyczaj jest to właśnie ósma, ósma trzydzieści, ale zazwyczaj to jest właśnie dziewiąta. Czasem jak siedzę późno w nocy, na przykład montuję film, to jest to godzina dziesiąta trzydzieści. No ja wstaję o której godzinie chcę, o której mam tylko ochotę. Wysypiam się, bo normalnie do szkoły wstaję o godzinie szóstej, a tutaj śpię jednak trochę dłużej. Gdy już się obudzę, otworzę oczy, to przeglądam telefon, później związuję, poprawiam włosy, bo przez noc mi się kucyk rozpadł i następnie zwalam wszystko z łóżka i ścielę łóżko, aby jakoś ono wyglądało. Następnie odsłaniam rolety i otwieram okno, ponieważ właśnie codziennie wieczorem robię sobie herbatę i wystawiam ją na parapet, aby była chłodna i właśnie rano ją sobie wyjmuję. Później idę do garderoby i szukam sobie jakiegoś idealnego ubrania na właśnie dzień przesiedziany w domu. Zazwyczaj jest to coś właśnie wygodnego, luźnego, jakiś sweter czy bluza, jakieś luźne spodnie. Zazwyczaj są właśnie to te mom jeansy, bo one są wygodne, albo jakieś leginsy czy dresy. Później idę do łazienki i biorę moją szczoteczkę do mycia twarzy z Xiaomi. Link do niej macie w opisie i biorę żel z Neutrogeny i myję sobie moją twarz.
Następnie zdejmuję gumkę z moich włosów, rozpuszczam moje włosy i je przeczesuję. Tu akurat robiłam odwyk moim włosom od mycia ich i są mega tłuste, dlatego jest koniecznością to, abym je umyła, a zazwyczaj właśnie jak myję włosy, to myję je rano. Uwielbiam w ogóle myć włosy rano, bo później przez cały dzień wyglądają tak przepięknie i na kolejny dzień jeszcze wyglądają ładnie. No i tak, myję włosy albo moim ulubionym szamponem z Nacomi. On jest naprawdę wspaniały do włosów przetłuszczających się, jest idealny. Albo myję włosy tym oto szamponem, ale powiem Wam, że on nie sprawdza mi się aż tak dobrze jak tamten z Nacomi. Jest spoko, ale wiecie, mogłoby być lepiej. Gdy już umyję włosy, jestem oczywiście już ubrana w moje wygodne ubranie i przeczesuję włosy. Później idę do garderoby, odkładam piżamę i schodzę na dół, aby zjeść śniadanie. Zazwyczaj właśnie na śniadanie jem coś takiego szybkiego, już gotowego, zazwyczaj sobie właśnie albo serek wiejski, albo jakaś kasza manna z owocami, albo jakiś serek, właśnie coś takiego szybkiego, już gotowego biorę sobie jem. Zazwyczaj podczas jedzenia śniadania właśnie oglądam sobie jakiś serial. Ja jak się wciągnę w jakiś serial, to oglądam go naprawdę podczas robienia wszystkiego. Później oczywiście karmię koty, bo one też muszą zjeść. I później idziemy do łazienki i przemywam moje ząbki irygatorem, ponieważ pomiędzy zamki w aparacie wchodzi mi mnóstwo jedzenia i przed umyciem zębów sobie właśnie tym irygatorem je myję, a później normalnie szczoteczką soniczną i pastą szoruję moje ząbki. Następnie zabieram się za sprzątanie mojego bałaganu w pokoju, bo w momencie, gdy mam już pościelone łóżko, to właśnie zazwyczaj największy bałagan jest na moim biurku. Zgromadzi się tu dużo rzeczy, bo ja robię przy tym biurku teraz wszystko, robię lekcje, montuję filmy, maluję się, przez co naprawdę gromadzi się tu wielka sterta rzeczy, a na biurku powinien być porządek, aby była lepsza organizacja, aby robić wszystko na bieżąco. Jak na biurku mamy wszystko pięknie poukładane, to wszystko mamy od razu normalnie w głowie pięknie poukładane. Naprawdę ważne jest, aby na biurku mieć mało rzeczy i wszystko poukładane.
No i teraz zabieram się za odkurzanie. Powiem Wam, że z kotami to naprawdę trzeba często odkurzać, bo one są takie sierściuchy i tyle sierści gubią, że naprawdę. Link do tego odkurzacza macie w opisie, ale w ogóle to mam dla Was fajną promocję, bo właśnie od dzisiaj, czyli od dwudziestego siódmego marca do pierwszego kwietnia macie rabat na zakup tego właśnie odkurzacza, bo jego cena oryginalna to trzysta dziewiętnaście euro, a cena po wszystkich rabatach to dwieście dziewiętnaście euro, czyli trzydzieści jeden procent zniżki. Oprócz tego możecie wygrać mnóstwo nagród, więc zapraszam Was do opisu, tam jest link do tego właśnie produktu. Następnie zabieram się za malowanie. Malowanie, gdy siedzę w domu teraz właśnie, trwa mega długo. Nie maluję się w sumie często, bo maluję się tylko wtedy tak naprawdę, gdy mamy wideolekcję albo nagrywam film, bo tak to po prostu bez sensu. Wolę, żeby moja cera odpoczywała, siedzę sobie cały dzień w jakiejś kremie czy w jakiejś maści, aby po prostu moja cera była w lepszym stanie, bo teraz naprawdę jej stan jest dosyć słaby. No ale gdy się maluję, to naprawdę zajmuje mi to czterdzieści minut, czasem nawet godzinę, a nie, nie robię nic takiego wow. Nakładam podkład, korektor, puder, rozświetlacz, róż, brwi, rzęsy. No i tak naprawdę to jest wszystko, nie robię żadnych cieni ani bronzera, więc no jest to jednak dosyć sporo czasu, bo w roku szkolnym normalnie zajmuje mi to piętnaście minut. Codziennie przed zabraniem się za lekcję drukuję wszystkie karty pracy. Moja drukarka naprawdę, ona już ma chyba tego wszystkiego dość, bo codziennie ma tyle do, rzeczy do wydrukowania. No i później tutaj układam sobie wszystkie rzeczy, które mam do zrobienia danego dnia. No i dzięki właśnie tej herbacie, która stoi mi na biurku, właśnie wypijam codziennie taki litr takiej herbaty, cały taki dzbanek, a tak to totalnie zapominam o piciu i w ogóle nie piję, a gdy mam tą herbatę, to patrzę na nią, wiem, że muszę ją wypić i dzięki temu piję. I później spędzam czas sobie siedzę na fotelu Diablo, bo jest on mega wygodny, popijam herbatkę i zazwyczaj właśnie jest to ten moment, gdzie rozmawiam sobie przez telefon z Asią. No i zajadam moje drugie śniadanko, tutaj mam akurat takiego batonika Nesquika. No i teraz zabieramy się za lekcję. Tutaj akurat przepisuję notatkę, którą pani nam wysłała z polskiego. Ja staram się robić wszystkie lekcje na bieżąco. Tak naprawdę to staramy się robić, bo codziennie około godziny jedenastej czy dwunastej razem z Kacprem się właśnie zdwaniamy na kamerce wideo i robimy sobie razem lekcje, dzięki czemu jest nam łatwiej, razem się motywujemy.
i robimy wszystko na bieżąco. Od paru dni właśnie mamy też lekcje z nauczycielami wideo, więc to też się właśnie tutaj dzieje w przeciągu tych dwóch godzin. Zazwyczaj właśnie tyle poświęcam na naukę jednego dnia. Tutaj zobaczcie, mogę Wam się pochwalić, jak pięknie zrobiłam sobie piękną organizację w szufladzie. Tutaj poukładam sobie wszystkie książki, wszystkie zeszyty, bo przywiozłam wszystkie ze szkoły, dlatego ich tyle tutaj mam. No i godzina czternasta, zaczynam jedzenie obiadu. W czasie jedzenia odpisuję na Wasze wiadomości. Naprawdę dostaję ich mega dużo i jest to przekochane. Uwielbiam na nie odpisywać. Normalnie aż sam uśmiech pojawia się na twarzy, jak czytam takie przekochane słowa od Was. Następnie wychodzę na dwór, spędzić trochę czasu na świeżym powietrzu. Powiem Wam, że to jest właśnie ważne, aby nie siedzieć cały dzień w domu. Jeśli macie taką możliwość, macie swój ogródek, to naprawdę jest to mega ważne, aby wyjść na ten ogródek, czy nawet na balkon i spędzić trochę czasu na świeżym powietrzu. I później tak naprawdę, gdy mam już zrobione lekcje, na dworzu już byłam, obiad zjadłam, już nie mam co sobą robić, więc tak się właśnie wiercę po łóżku. Następnie zapalam sobie świeczkę, aby zrobić sobie fajny klimacik w pokoju. Spędzam naprawdę dużo czasu z moimi kotami, poświęcam im dużo czasu. W dalszym ciągu piję moją herbatkę, naprawdę dzięki niej piję, piję i piję. No i następnie robimy ćwiczenia. To też jest ważne, bo teraz siedzimy w domu, obżeramy się, oglądamy Netflixa, leżymy w łóżku, no i ćwiczeń nie mamy, bo W F u nie mamy, więc ważne jest to, aby właśnie ćwiczyć. Ja staram się robić takie ćwiczenia codziennie. No i później demakijaż. Tu akurat używam rękawiczki Glove do zmycia makijażu. Jest to bardzo ekologiczne, bo nie zużywamy tam trzech czy czterech wacików, jak ja to zawsze zużywałam na zmycie całej tapetki z mojej twarzy. No i mamy taką rękawiczkę, którą zmywamy makijaż, a później ją po prostu przemywamy w wodzie. Niestety ona mi zazwyczaj nie domywa wszystkiego, ale też tak dla pewności właśnie tutaj płynem do demakijażu i wacikiem jednym, nie pięcioma, przemywam e, resztki mojego makijażu z twarzy. I później robię maseczkę, tutaj akurat mam taką właśnie glinkę z Nacomi. No i tutaj na właśnie mm, zakręcę od tej glinki wysypuję sobie trochę tego produktu, dolewam wody i później nakładam to na moją twarzyczkę. I możecie zobaczyć właśnie, jak wyglądam, jak taki ogr.
Następnie po ćwiczeniach y, idę pod prysznic właśnie się umyć i zmyć z twarzy glinkę. W ten sposób najłatwiej mi się po prostu ją zmywa. Pod prysznicem to jest dla mnie najłatwiejszy sposób jej zmywania, bo naprawdę zazwyczaj jak zmywam ją w umywalce, to mam wszystko dookoła brudne. No i później jem kolację. Na kolacji zazwyczaj jem też właśnie coś takiego właśnie jak serek wiejski, tutaj akurat zjadłam drugą połowę tego, czego nie zjadłam na śniadanie. Albo zjadam, nie wiem, co tam po prostu mam w lodówce. No i następnie znowu myję zęby, najpierw irygatorem, potem szczoteczką soniczną i później jeszcze taką szczoteczką do przestrzeni międzyzębowych, bo jak ma się aparat, to pomiędzy ząbkami tam się gromadzi jedzenie. Ważne, aby dbać o higienę zębów. Potem nakładam kremik z Nacomi, on jest taki tłuściutki, on się nie wchłania w twarz i zostaje taką tłustą warstwę, zostawia na twarzy, ale dobrze nawilża i nakładam później Tormentiol, jest to maść, która pomaga mi na wypryski, moja ulubiona maść. I później idę do pokoju, zapalam sobie lampeczkę taką malutką, wyłączam to główne światło, wchodzę sobie pod kołderkę i zazwyczaj jest to właśnie taki moment, gdzie ja albo montuję film, to wtedy późno, późno kładę się spać, około drugiej, albo oglądam serial czy jakieś filmiki na YouTubie i właśnie zazwyczaj podczas tutaj oglądania wypijam jedną taką półlitrową buteleczkę wody. No i w momencie, gdy już skończę oglądanie, wyłączam serial, co tam mam, wyłączam lampeczkę i po prostu idę spać. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawiacie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał i dzięki. Pa!